Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Denis Załęcki, witaj.
Siemanko, witam wszystkich.
Można powiedzieć, że w końcu dochodzi do tej legendarnej walki ty kontra Wielki Bu.
Tak, tak, w końcu dochodzi, dałem Grubasowi możliwość wzięcia walki ze mną. Pierw mu, da, pierw mu obiecałem, później powiedziałem, że jednak mu nie dam, ale grzecznie poprosił, to dostanie waleczkę, którą od dwóch lat ubiega.
Właśnie chciałem go, właśnie chciałem go zapytać, bo ten słynny wywiad w basenie, tam powiedziałeś, że kategorycznie nie.
Tak, tak, tak.
Zapytałem y, Buły, czy zdradzi, jakie tam były kulisy, to nie chciał powiedzieć. Ty mówisz, że poprosił, tak?
Tak, poprosił śmieszny gość, śmieszny gostek, także tam, tam dawałem słowo honoru, ale byłem w basenie, miałem na nogach palec krzyżyk, także to się nie liczy.
Nikt się nie spodziewał, że do tej walki będziecie podchodzić tak, że ty będziesz miał no, tych kilka porażek z rzędu, a on będzie miał kilka wygranych z rzędu, bo jak o tej walce się mówiło, no to ty wtedy, yy, ty byłeś na fali, a Buła no nie miał chyba w ogóle wtedy walk, dopiero wchodził do tego świata, a teraz się to troszeczkę zmieniło. No jest to pewne zaskoczenie.
Tak, jest to pewne zaskoczenie. Ja wychodzę z tej, z tej, z tego, z tych przegranych walk, chyba przegrałem trzy pod rząd, czy cztery, nie pamiętam, ale przegrywałem z mistrzami świata, z, gość, z gościem, który się bił o mistrzostwo świata w boksie, gościem, który bił się praktycznie w U F C, waga ciężka, najlepszy, praktycznie najlepszy był. A Buła z kim się bił? No, kurwa, z kim się bił? Z nikim się nie bił, nie? Bił się z podwórkowymi chłopakami, z którymi wygrywał pra-, praktycznie psychicznie już przed walką. Ale psychicznie nie musi się bać, że ja przegram z nim, bo nie jestem jak tamci jego poprzedni rywale. Także o to się nie musi bać.
Dobra, teraz bardzo, bardzo ważna sprawa, jak noga.
Noga sto procent zdrowa, bijemy się w K jeden, w końcu bijemy się w K jeden.
Dobra, ty chciałeś tych, ty chciałeś K jeden, on chciał boksu, jak to, jak to wyglądało, jeśli chodzi o te ustalenia przed podpisaniem kontraktu?
Tak, gość chciał boks, ja od razu chciałem K jeden lub M M A. Nie robi mi to kompletnie jaka formuła, ale po prostu nie chcę bić się w boksie, bo zacznę znowu kopać. Ja tak mam w amoku, czy się zmęczę, czy nie, ja po prostu automatycznie kopię. Trenowałem karate kyokushin od piątego roku życia, kickboxing, M M A, no i ja bez kopania nie potrafię się bić. Tak samo na, na ulicznych bit-, bitkach, czy w lesie, czy gdzieś, ja zawsze kopałem z automatu.
Dobra, Denis, powiedz, o co chodziło, bo pamiętam na konferencji, jak przyszedł Buła, tam sobie normalnie pogadaliście, tam nie tak. było jakiejś tam mega e, złej krwi między wami, a co się wydarzyło właśnie po walce, że ty kategorycznie powiedziałeś, że Buła sobie zmarnował szansę na walkę z tobą?
Tak, ponieważ przyszedł na konferencję, poprosił o walkę, mówię, dobra, było idź już, ale dostaniesz tą walkę, ale już spierdalaj, więc ucieszył się, poszedł, ale poszedł. No ale później, słuchaj, schodzę zajechany po walce, trochę był obity i tak dalej, wygwizdany przez T C, te kibicowskie, nie mówię tu o wszystkich, mówię o tych, co się prują, bo tego są mocni przy, przy, przy ochronie, przy policji i tak dalej. W cztery oczy nikt nic nigdy nie powiedział, nikt nigdy nie powie, zobaczymy.
Czas pokaże, a jeszcze czekaj, bo się zgubiłem trochę. Yy, dlaczego, dlaczego tak powiedziałem, że mu nie dam tej walki?
Tak, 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 no.
Dlatego, że po walce podszedł, ja, za, ja zajechany, wygwizdany przez kibiców, on przychodzi i się podpruwa normalnie do mnie, nie? Bardzo nieeleganckie zachowanie, powinien dać sobie spokój, walkę już dostał, da, da, dałem mu słowo honoru, więc powinien siedzieć z pizdą cicho, a nie przychodzić i jeszcze na mnie huczeć.
No, na tą walkę czeka naprawdę sporo osób. Naprawdę sporo osób czeka na rozstrzygnięcie tego konfliktu, ale pytanie, czy po tej walce ten konflikt zostanie zażegnany?
To się okaże, okaże się, jak będzie zachowywał się na konferencjach i na tych wszystkich rundkach. Zobaczymy, czy pokaże klasę, czy będzie się zachowywał tak, jak się zachowuje.
Dobra, Denis, bo no w internecie jest pewna osoba, która cały czas gdzieś tam do, do ciebie pije, cały czas gdzieś tam cię prowokuje, cały czas cię y, wyzywa. No jak przeczytaliśmy sobie komentarze, no to no niezbyt wielu osobom podoba się to, co robi Natan Ma- Marcoń. Jak ty komentujesz teraz y, jego zachowanie? No bo on, tak wydaje mi się, że nie wydaje mi się, tak jest, zaczyna strzelać do wszystkich.
Tak. Yy, co mam, co mogę powiedzieć? Yy, w końcu się, w końcu się doigra. Nie mówię, że przeze mnie, ale do takich głupków to się to jedynie co można strzelać i tylko tyle. Dosłownie.
Dobra, bo on powiedział, Natan Marcoń w wywiadzie, w kilku wywiadach, w relacjach, na aferkach i tak dalej, że walka z tobą praktycznie jest już ustalona, że to już jest praktycznie pewne, no. Że grudzień, więc dziwię się, że na tej kanapie dzisiaj siedział Wielki Bu, a nie, tak. a nie Natan. To co się wydarzyło? Jest tak, jak Natan mówi, czy trochę farmazoni?
Nie, nie, nie. Nie, to jest gość farmazon, to się, nawet ojciec się wstydzi, kurwa, za niego na komisariacie. To, to jest gość, to, słuchaj, nawet ojciec się za niego wstydzi, to jest po prostu masakra, nie? Yy, nie, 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 ja walki z tym będę miał, yy, tą walkę, yy, a zresztą nie chce mi się o tym frajerze już rozmawiać.
Walki...
Przyjdzie, przyjdzie, walki nie będzie, przyjdzie czas na niego, to, to wszyscy usłyszą i tyle. Nie mówię, że ja, bo ja nie będę tykał tego, nie będę tykał tego kurestwa, ale są osoby, które na niego się szykują, czy teraz, czy za dziesięć lat. Po prostu z, z, za mocno naubliżał nie tym osobom, co powinien. Ale to jest jego życie, jego sprawa, on sobie, on sobie tam później będzie z tym żył, nie? Nie mówię, nie mówię, od razu mówię, że nie ja, bo ja mam rodzinę, mam, kobie-, mam kobietę, mam dziecko.
No bo...
Ja oczywiście od spraw publicznych teraz z daleka.
No bo on gdzieś tam taki jakby dziwny zabieg wykonał, że wyzywa, mówi, że może się z wami wszystkimi spotkać, ale jak ktoś go dotknie, to pierwsze co robi, on też tak podkreślił, to leci na policję.
Tak. No i takich ludzi właśnie nie lubię, nie? Właśnie, którzy się prują, później chodzą na policję. Rozumiem, jak to powiedzmy, no nie wiem, jesteś normalnym gościem, nie huczysz, nie wyzywasz, nie ciśniesz, ktoś ci coś ukradnie, pójdziesz na policję, jesteś normalnym gościem, no nie można mieć do ciebie pretensji, tak? Normalnie żyjesz, normalnie funkcjonujesz w społeczeństwie. A taka się pruje, ubliża ci od konfidentów, od rzuca cię, pluje na ciebie i uderzysz go, a on mówi, uderzysz mnie, idę na policję. No to, to zwykłe tyle.
Czyli jeszcze raz powiedzmy, takim zachowaniem, no Natan na pewno walki z tobą nie dostanie.
Nie ma takiej możliwości. Ja w ogóle w szoku jestem, że w ogóle ludzie chcą go oglądać, czy chcą, czy chcą, nie chcą, ale że go promują, że kurwa, jeszcze gdyby gość coś potrafił się pobić, gdyby gość miał chociaż jakiekolwiek malutkie te jaja, chociaż, no chociaż coś małego, rozumiesz, ale moja córka pięcioletnia by mu najebała.
No mówi, że do U F C idzie.
No człowieku, no nie znam większej niż on. Rozumiem, że dużo osób huczy, huczy, za dużo nie pokazuje w klatce, ale ten gość naprawdę nie ma nawet najmniejszego, najmniejszych jaj, nic. To jest, no moim, moim zdaniem, to jest panienka i tylko tyle.
No nie wiem, czy zauważyłeś, ale on nawet na, jak na ostatnim programie był u Boxdela na aferkach, byli tam bracia Tyburscy, no to tam też wywiązał konflikt, już tam do niego start też lecieli.
Tak, ale moim zdaniem tutaj bracia Tyburscy go merytorycznie na każdej płaszczyźnie go zjechali.
Dobra, jeszcze wracając do, do Buły, jeśli chodzi o twoją walkę z nim, jak ty oceniasz właśnie tych jego przeciwnik-, przeciwników, no bo tych kilka walk z rzędu wygrał, między innymi Nikola Milanowicz. To nie są przeciwnicy, który, na których warto zwracać uwagę, twoim zdaniem to nie jest wyznacznik jakiejś jego umiejętności?
Moim zdaniem y, ci, przeci-, ci przeciw, przeciwnicy, którzy z nim przegrali, oni przegrali już przed walką, oni przegrali z nim psychicznie. Bo ten, tego ten buła, wiesz, chodzi, pali, co on, co on, ur, urka, burka. A tak naprawdę on nie jest wcale taki mocny psychicznie, po prostu jest duży, postaw, postawny, ma tam z dwa metry, ze sto trzydzieści, sto czterdzieści kilo i tylko to, ale żaden z niego fighter, a to już zobaczycie sobie już pod koniec grudnia, jak mu łeb siądzie w klatce ze mną. Bo wiesz, naprawdę bił się z, fajny, z fajnymi chłopakami, bardzo ich lubię, no ale po prostu no, no nie te umiejętności, po prostu psychicznie ich moim zdaniem zjadł.
Nie te umiejętności.
Także tutaj po prostu jak zawalczę tak jak powinienem, no to myślę, że gość to nie ma w ogóle podjazdu. A po tej walce z Omielańczukiem wiem, jak muszę walczyć, jak potrafię walczyć, wiem jak muszę. Złą taktykę obrałem z trenerem, nie mówię, że trener, tylko obraliśmy złą taktykę razem źle. Nie potrafię bić na wstecznym, nie potrafię y, uderzać, uciekać, to nie jestem ja. Nie, ja po prostu się muszę stać i muszę się na... I to jest, to jest mój styl walki, ja muszę robić to po swojemu. Nie będę się już nikogo słuchał, że mam bić na wstecznym.
dwudziestego dziewiątego grudnia zobaczymy kompletnie innego Denisa?
W stu procentach innego Denisa. Na pewno nie będzie kroku wstecz. Nigdy nie uciekałem, w końcu się posłuchałem, nie wyszło, ale nie ma co pchać, człowiek uczy się na błędach. Teraz się wzmacniamy, odporność swoją budujemy, także nie ma możliwości, żeby tutaj mnie ktoś przestawiał.
Czyli, y, po świętach przed Sylwestrem jeszcze fajerwerki będą.
Będą i to ostre.
Dobra, dzięki wielkie.
Dzięki.
Najlepsze antyfakty w internecie.